Trudno opisać odgłosy, które potem nastąpiły. Najbardziej słychać było łańcuchy i jęki agonii. To było tak, jakby wszystkie dusze potępione z całego wszechświata postanowiły zorganizować konferencję na moim podwórku. Wtedy Pandora wciąż krzyczała rzeczy w stylu: ile razy mam ci powtarzać, że tego syna kurwy pułkownika tu nie ma? Po prostu idźcie do światła, kretyni, gdy wywijała swoim dziwnie wyglądającym długim mieczem, trzaskając nim o łańcuchy. I jeszcze ten śmiech beznogiej Lindy wśród jakichś innych dziwnych odgłosów, których nie mogłam zidentyfikować. Brzmiał jak wyjątkowo złośliwa stara wiedźma. Zajęło to Pandorze ponad godzinę, aby przyjść po mnie, co nigdy wcześniej nie miało miejsca. Uff, jestem wykończona. Obejrzyjmy jeszcze raz ten super głupi musical, oznajmiła przy mojej framudze drzwi. Co się stało? Zapytałam zaniepokojona. To nie było tak, że pytałam o jej sprawy, ale spytałam głównie dlatego, że zazwyczaj bardzo dobrze dawała sobie radę z najeźdźcami. Usiedliśmy na kanapie i włączyłam dla nas Grease. Zagrożenia, które są żałośnie słabe, są najgorsze. Czy wiesz, że to była kiedyś farma z ponad 1000 niewolników? Domyślałam się, że ta ziemia prawdopodobnie miała niewolników, ale nie mogłam sobie wyobrazić, jak wielu. Oczywiście, że kiedyś było to znacznie większe gospodarstwo, rozciągające się także na sąsiednie posiadłości, ale rezydencja właściciela niewolników mieściła się właśnie tu, gdzie jesteśmy, włączając w to większość twojego podwórka oraz pracownię Henry. Przytaknęłam. Kiedy niewolnictwo stało się nielegalne, ten starszy pułkownik zaprosił wszystkich niewolników, których wtedy miał, byłam w stanie policzyć co najmniej 80, na bankiet w rezydencji. Podobno. To, co faktycznie się stało, to rasistowska szumowina zamykająca ich wszystkich w środku i paląca rezydencję doszczętnie, bo uważał, że jeśli nie mają mu służyć, to nie zasługują na życie. Zajęło mi to co najmniej 20 minut, aby pozwolić, żeby zapadło mi to w pamięć i nie wstydzę się powiedzieć, że wybuchnęłam płaczem. Mój mózg nie mógł nawet przetworzyć takiego okrucieństwa, zwłaszcza, że ponieważ rząd nie oferował żadnej pomocy dla niedawno uwolnionych niewolników, którzy nie mieli dosłownie nic, większość proniewolniczych farmerów, kiedy była zmuszona uwolnić swoich niewolników, kończyła po prostu zatrudniając ich za grosze, a oni żyli prawie tak samo, ale teraz legalnie, jako wolni ludzie. Ale ten pułkownik nie uważał nawet, że zasłużyli na tę bezkresną zmianę na lepsze. Był zły i zgniły.
Od dawna, nawet przede mną, oni powracają. Nikt nie wie, kiedy się pojawią. Przed kolejnym najazdem mogą minąć miesiące, lata czy nawet dekady, ale zawsze wracają tak pełni smutku i gniewu. Są tak zaślepieni, że głęboko wierzą, że pułkownik wciąż tu jest, a oni naprawdę chcą go zniszczyć. To w pełni zrozumiałe, odpowiedziałam. Tak. Wiem to wszystko, ponieważ za każdym razem, gdy ich łańcuchy dotykają mnie lub moich podwładnych, widzimy i czujemy to wszystko. Wszystko, przez co przeszli. To dlatego walka jest zawsze taka powolna. To przez wizję oraz dlatego, że unikam całkowitego zniszczenia ich, więc mają jedną maleńką szansę, by po prostu ruszyć dalej i pójść w stronę tego cholernego światła. To straszne, warknęłam. Więc duch pułkownika już nie jest z nami? Nie. Poszedł do piekła lub czegokolwiek innego dawno, dawno temu. Czy to nie jest niesprawiedliwe, że on może żyć dalej w swoim życiu pozagrobowym, podczas gdy ci wszyscy ludzie muszą cierpieć jako widma? Wyglądają tak okropnie, wszyscy spaleni, kawałki ich ciał spadają, gdy się poruszają. I nie chodzi tylko o tych 80, którzy zostali spaleni. Wszyscy niewolnicy, których kiedykolwiek posiadał, chcą go zniszczyć, a my musimy walczyć z kolejnymi, gdy pierwsi padają i kolejni wchodzą do posiadłości. To brzmiało trochę jak czołg wjeżdżający na podwórze. Zauważyłam, wciąż zwalczając chęć płaczu nad całym tym bezsensownym okrucieństwem. Och, to dlatego, że niektóre z ich form są tak zmanierowane i skrzywione, że stopiły się ze swoimi łańcuchami i ze sobą nawzajem, pracując jako pojazd dla tych, które są mniej więcej w jednym kawałku nad nimi, wyjaśniła Pandora. Przez chwilę oglądaliśmy film w milczeniu. Pandora wydawała się bardziej zrelaksowana, bo zaczęła śmiać się delikatnie i mruczeć. Jej włosy są takie śmieszne. Za każdym razem, gdy kamera zamykała się na Sandy. Ja z kolei wciąż próbowałam przetworzyć te niesamowicie mroczne kawałki historii. Pandora, czy to w porządku, jeśli dam ci coś, co kupiłam? Czy jest to jakiś dodatkowy kurczak? Nie mam nic przeciwko, ale pamiętaj, że po prostu jem je z powodu umowy. Potrząsnęłam głową i chwyciłam genialne różowe pudełko, które trzymałam w ukryciu od kilku tygodni. Następnie padłam na kolano, aby pomóc Pandorze założyć jej zupełnie nowe buty. Kurwa mać, co ty robisz? Nie mogę się ożenić! Wydawała się naprawdę zaniepokojona, że zamierzam się jej oświadczyć.
Zaśmiałam się i pokazałam jej parę bardzo artystycznych, płomiennych, wysokich obcasów. Coś, co nosiłaby Lady Gaga, ale w bardziej przystępnym przedziale cenowym. W końcu wciąż jestem tylko pisarką z hipoteką do spłacenia. Dziwnie było wybrać idealny rozmiar, bo nie miała palców, ale potem doszłam do wniosku, że z kopytami o wiele łatwiej będzie nosić ekstrawaganckie obcasy, bo te zawsze najbardziej bolą palce. Była taka szczęśliwa. Zaczęła nawet krytykować każdą fryzurę w filmie z większą pogardą i porywczością niż kiedykolwiek. I nigdy tych butów już nie zdjęła. Melinda? Tak? Ja jestem do bani. Wyglądała, jakby chciała powiedzieć przepraszam, ale nie mogła tego zrobić. Wydawało się, jakby zbierała trochę odwagi, aby kontynuować. Nie powinnam była atakować twojej krewnej. Po prostu jej wzmianka o kafacecie i si rzeczy. Wywnioskowałam, że miała na myśli księdza i wodę święconą. To naprawdę mnie zabolało, wiesz? No i innych też. To fizyczna tortura. I nie wygania nas, bo dom... Nie. Te tereny właściwie... Cóż, nadszedł czas, aby Lakota opowiedziała ci o całym skomplikowanym gównie, które przerasta moje kompetencje. Lakota? Krzyknęłam, gdy bardzo wysoka, rdzennoamerykańska starsza kobieta w typowych ubraniach i warkoczach nagle zmaterializowała się w salonie. W przeciwieństwie do innych duchów, które miały imiona takie jak Beznoga Linda czy Oparzona Twarz, które sugerowały śmiertelne urazy, ani jej imię, ani ciało nie nosiły niczego sugerującego jej causa mortis. Lakota była piękna w pewnym sensie, niczym stara i inteligentna ciotka, na którą się patrzy. Wszystko w niej sugerowało siłę, która nie była niepodobna do siły natury i wyglądała spokojnie niczym oko huraganu. Nosiła się w sposób mądrego i współczującego przywódcy. Witaj, dziecko. Jestem kimś, kogo nazwałabyś szamanem i jestem przywiązana do tego miejsca niczym wieczny obserwator od czasów, zanim twój lud po raz pierwszy przybył na tę ziemię. Jej usta nie poruszały się, ale usłyszałam jej przyjemny i energiczny głos wewnątrz mojego umysłu. Widzisz, wódz mojego plemienia, przecząc wierze prawie wszystkich innych siuksów, nie uważał, że istnieje życie pozagrobowe. Według niego jedynym sposobem na złożenie naszych dusz na odpoczynek było przywiązanie ich do kawałka ziemi, który został specjalnie stworzony dla zmarłych. Cmentarz dla twojego ducha, można by powiedzieć.
Przytaknęłam. Brzmiało to jak coś, co mogło pójść bardzo, bardzo źle. Przez tysiąclecia skończyło się to stworzeniem pewnego rodzaju pola magnetycznego, które przyciąga zagubione dusze, zwłaszcza te, które umarły pragnąc zemsty. Odpływu dla tych, którzy nie są ani żywi, ani nie przekroczyli tego, co jest do przekroczenia. A przede wszystkim tratwy, którą istoty w podróżach po zewnętrznych płaszczyznach ostatecznie wykorzystują jako łatę albo jako drzwi, aby siać spustoszenie w świecie żywych. Podsumowując, zainterweniowała Pandora, twoje miejsce jest przeklęte jak jasny chuj. Zadałam Lakocie masę pytań. Była najbardziej kompetentną istotą, jaką kiedykolwiek spotkałam, jeśli chodzi o historię i stare czary, ale o niczym innym nie wiedziała zbyt wiele. W końcu biedaczka żyła wiele wieków temu. Wyjaśniła mi, że w domu były dwa typy bytów, a potem trzeci, Pandora, który był wyjątkowy. Pierwszą grupę stanowiły te podobne do niej. Były neutralnymi obserwatorami przywiązanymi do samej ziemi, więc mogły się nieco przemieszczać, w zasadzie tylko do pobliskich posesji. Nie mogli walczyć, ale sama ich obecność zapewniała jak największą równowagę i ochronę okolicy. I właśnie dlatego nie panowała tutaj taka zła atmosfera, a nadnaturalni intruzi pojawiali się raz na tydzień albo i dłużej, zamiast roić się tu co chwilę. Ta grupa stanowiła zdecydowaną mniejszość. Poza Lakotą było tylko jeszcze trzech innych, a oni także byli szamanami. Zapytałam, czy mogę też ich poznać, ale ona wyjaśniła, że bardzo rzadko wchodzą w interakcję z kimkolwiek poza sobą, nawet z innymi duchami. Mogłam jednak spróbować, ale to ona była rzecznikiem grupy. Druga grupa bytów znalazła się tam z powodu odpływu. Umarli w urazie i nienawiści i stali się błąkającymi, zagubionymi duszami. Ten dom, czyli epicentrum zniekształceń spowodowanych przez przywódcę plemienia Lakoty, dostarczał jedynej częstotliwości wibracyjnej, która była dla nich wygodna. Duchy te, jak głuptasek i staruszka, technicznie mogły opuścić dom, ale jeśli przekroczą granice posiadłości, to albo muszą być gotowe do przejścia do rzeczywistego życia pozagrobowego, albo ich duchy zostaną rozproszone w energię i zasymilowane przez ziemię. W przeciwieństwie do szamanów, większość tych duchów nie ma zbyt dużej jasności umysłu i nie przypomina sobie zbyt wiele z czasów, kiedy żyły. Pamiętają głównie okoliczności swojej śmierci, w większości tragicznej, jak można wywnioskować, oraz powód, dla którego szukają zemsty. Zapytałam, czy w końcu udało im się przejść dalej.
Z czasem niektóre duchy opuściły posiadłość Siuksów, że tak powiem, powiedziała Lakota, a Pandora przerwała jej, aby wyjaśnić, że tak większość z nich nazywa dom. Ale większość odmawia odejścia, dopóki nie będzie mogła dokonać swojej zemsty, a najczęściej nie jest to już nawet fizycznie możliwe. Wszyscy są po prostu zbyt zagubieni i zdezorientowani, aby zdać sobie sprawę, że mają wybór. Czy zrobiłaś coś, aby im pomóc? Zapytałam. Lakota westchnęła. Pozostali szamani i ja jesteśmy strażnikami ziemi, a nie jej mieszkańców. Możemy więc jedynie posunąć się do rozmowy z nimi, mając nadzieję, że przekażemy im jakąś mądrość, która stopniowo doprowadzi ich do oświecenia. Przytaknęłam. Teraz odnośnie naszej tutaj obecnej Pandory. Jest to naprawdę szczególny przypadek, nawet wśród wszystkich osobliwych rzeczy, które widziałam w moim długim życiu tutaj. Zawarła umowę z jednym z najwyższych sług Orkusa jeszcze za życia, a unikalne pole magnetyczne domu sprawia, że ta umowa jest całkowicie niezniszczalna. Chętnie przyjęła warunki, kierowana oczywiście rozpaczą, ale demona to nie obchodzi. Próba opuszczenia granicy farmy, a czasem myślenia nawet o tym sprawia, że moja skóra płonie, wyjaśniła Pandora, jakby to było nic wielkiego. To jest nie do zniesienia. Chciałabym móc po prostu zostać rozproszona. Tak po prostu. Nieistnienie byłoby dla mnie błogością. Czułam się smutna na myśl o jej nieistnieniu, ale oczywiście byłoby to dla niej o wiele bardziej miłosierne niż życie tym nieszczęsnym półżyciem, żywiąc się surowymi kurczakami i atakując potwory. Widzę, że potajemnie badałaś to i oczywiście nie wiem wszystkiego, nawet w kwestii czarów, ale wiem tyle. Są tylko dwa sposoby na uwolnienie Pandory, a ona już je zna. Ale jeden jest gorszy od jej obecnej sytuacji, a drugi jest niemal niewykonalny, wyjaśniła Lakota. Lekko się zarumieniłam. Nie chciałam, żeby Pandora wiedziała, że kupowałam w internecie obsceniczne e-booki, żeby spróbować znaleźć rytuał, który uwolni ją od Orkusa. Nie udało mi się. Czy mimo wszystko mogłabym je usłyszeć? Lakota następnie skinęła głową i ujawniła je. Oto czego dowiedziałam się z jej długiego wyjaśnienia. Pandora albo musiała poprosić Orkusa o zerwanie tej umowy i zawarcie innej, ale on dałby jej coś jeszcze gorszego, albo kazać komuś zająć jej miejsce na bardzo konkretnych warunkach.
Kilka nocy po nalocie armii pułkownika zaczęło się dziać coś bardzo nieprzyjemnego. Głupie nastolatki dowiedziały się o mojej nawiedzonej posiadłości, a wyzywanie swoich przyjaciół do wtargnięcia stało się powszechnym trendem. Oczywiście jedną rzeczą było szkodzenie najeźdźcom, którzy przyszli mnie skrzywdzić albo zabrać moją duszę. Ale byłoby to zarówno zbyt okrutne, jakby zbyt kłopotliwe, gdyby mój osobisty demon zaszlachtował kilku głupich szesnastolatków, którzy nie chcieli nikogo skrzywdzić. To było naprawdę szczęśliwe, że będąc tego dnia w mieście, usłyszałam, jak jakieś dzieciaki rozmawiały o pójściu do mojej posiadłości w nocy. W ten sposób mogłam przygotować Pandorę, żeby ich nie zabijała. Jest pierdolone ostrzeżenie, Melinda. Jeśli nie mogą zastosować się do tak prostej rzeczy, która nie jest ich sprawą, lepiej, żeby byli martwi. Oni nie są źli, oni są tylko palantami, odpowiedziałam. Te wszystkie miesiące mieszkania razem naprawdę przyzwyczaiły mnie do wyrażenia się jak bandytka. Nie możesz ich po prostu przestraszyć? Nie wiem, po prostu zrobić nieśmiercionośne rzeczy, które zrobiłabyś, gdyby miała nocnych gości? Zgadzam się, że powinniśmy dać im lekcję, ale nie za ostrą. Te małe gnojki są podekscytowane doświadczeniem nawiedzonego domu, prawda? Och, <laughs> ja ich na pewno przestraszę, dobrze? Uśmiechnęła się, a potem krzyknęła. Spalona twarz? Dzisiejsza noc jest nocą, w której błyszczysz. Spalona twarz zmaterializowała się przede mną, a ja zwymiotowałam. Pół wiedziałam, czego się spodziewać, bo kiedy oglądaliśmy film o Batmanie, Pandora powiedziała: wygląda jak spalona twarz, tylko że słodszy, o dwóch twarzach. Mimo to nic nie mogło mnie przygotować na to, jak strasznie zdeformowana była jego twarz. I nie tylko twarz. Każdy widoczny cal jego ciała był pełen okropnych oparzeń i otwartych blizn. Jakby był zrobiony z różowej lawy po tym, jak hektycznie się skondensowała i okropnie pachniał zwęgloną skórą i zgniłym mięsem. <laughs> Wybacz. Udało mi się wykrztusić, zakrywając usta i nos. Idź, ale nie szalej zbyt dziko, nakazała Pandora, a po zapachu wiedziałam, że odszedł. Wiem, że czujesz się okropnie, bo jesteś żałosnym cutie pie, ale on jest przyzwyczajony do takich reakcji. Nawet urósł do tego, że je lubi. Sprawiają, że czuje się potężny czy coś tam. Żałosny cutie pie był jednym z najbardziej uroczych rzeczy, którymi kiedykolwiek mnie nazwała. Chciałabym, żeby już przeszedł do pieprzonego światła. Zripostowałam w końcu, mogąc znowu prawidłowo oddychać. Och, nie martw się o niego. Spalona twarz ma swój najlepszy czas w życiu. Ale teraz, gdy wiesz, jak działają duchy, możesz chcieć zamienić słowo lub dwa z kilkoma innymi.
Spalona twarz był całkowitą gwiazdą rocka, sprawiając, że wkraczający nastolatkowie sikają ze strachu lub gorzej, co uważałam za uczciwy sposób, by dać im nauczkę i by pomyśleli, zanim znów chętnie postawią się w potencjalnie niebezpiecznej sytuacji. Ale młodość to przekleństwo i jest zaraźliwa. Znajdując dokładny dreszczyk emocji, którego szukali, wieści rozeszły się jak ogień, a mój dom stał się punktem zapalnym dla wszystkich największych dupków w wieku od 14 do 17 lat. Tak więc przez następny miesiąc w mojej posiadłości niemal każdej nocy panował rozgardiaż. Musiałam nieco zwiększyć użycie nieśmiercionośnej siły, jak na przykład sprawianie, że potykają się i wpadają twarzą w krowie gówno, bo inaczej byłabym po prostu prowadzącą park rozrywki. I to za darmo. Nigdy nie było nudno na tej przeklętej farmie. Wydawało się, że to w końcu ograniczy ich obsesję na punkcie dworu siuksów, ale jednej z tych nocy prawie wszystko skończyło się bardzo tragicznie. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.